Zaginęła zaledwie 300 metrów od domu i nikt nic nie widział. Kraków. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile czasu potrzeba, aby całe życie się zmieniło? Czasami to tylko 300 metrów. 300 metrów, które dzielą bezpieczeństwo od nieznanego, znajome od niezrozumiałego. Dla rodziny Kowalskich te 300 metrów stały się przepaścią, której nikt nie potrafił przekroczyć. Kasia wyszła z domu tego czwartkowego październikowego dnia, jak zawsze. Było wczesne popołudnie. Słońce przesączało się przez drzewa przy ulicy Świętego Tomasza, malując krakowskie chodniki złotymi cieniami. Miała na sobie swój zielony wełniany płaszcz, ten, który mama podarowała jej na urodziny, i nosiła znoszoną skórzaną torbę, która towarzyszyła jej jeszcze z czasów uniwersyteckich. Marta, jej matka, pamiętała każdy szczegół tej chwili. Szybki uśmiech, który Kasia jej posłała przed zamknięciem drzwi. Dźwięk jej kroków schodzących po schodach. Ciszę, która nastąpiła potem. Zaraz wrócę, mamo. To były ostatnie słowa, które Marta usłyszała od córki. Proste, codzienne, pozbawione jakiegokolwiek przeczucia. Kasia szła tylko do kawiarni Cafe Camelot na rynku. Miejsce, które znała od dzieciństwa, gdzie zawsze zamawiała to samo. Cappuccino z cynamonem i kawałek sernika. To były trzy przecznice, 300 metrów w linii prostej. Nigdy tam nie dotarła. Kiedy telefon Kasi zaczął kierować się prosto na pocztę głosową wieczorem, Marta poczuła pierwszy ucisk w piersi. To nie było normalne. Kasia zawsze odbierała telefony od matki, nawet gdy była zajęta, nawet gdy była zirytowana. Jan, ojciec, próbował uspokoić żonę. Pewnie jest z przyjaciółkami, zapomniała zawiadomić, powiedział, choć jego głos zdradzał niepewność, której sam nie chciał przyznać. Ale Marta znała swoją córkę i coś było nie tak. O 11 wieczorem, kiedy Kasia nadal nie wróciła i nie odpowiadała na wiadomości, Jan w końcu zadzwonił na policję. Dyżurna po drugiej stronie linii była uprzejma, ale mało zachęcająca. Musimy poczekać 24 godziny, żeby otworzyć zgłoszenie zaginięcia osoby dorosłej, panie Kowalski, wyjaśniła mechanicznym głosem, już przyzwyczajona do takich telefonów. Jan poczuł, jak frustracja wzbiera mu w gardle jak żółć. Moja córka nigdy tego nie robiła. Ona nie jest taka, ale zasady to zasady. Tej nocy nikt w rodzinie nie spał. Znasz to uczucie, gdy świat kręci się dalej, podczas gdy twój stanął? Tak właśnie Tomasz, młodszy brat Kasi, opisał te pierwsze dni. Miał 19 lat i uwielbiał starszą siostrę. Kasia była tą, która pomagała mu w pracach na uczelni, słuchała jego zwierzeń o dziewczynach, rozśmieszała go, gdy wszystko wydawało się zbyt ciężkie. Teraz chodził tymi samymi ulicami, którymi ona chodziła, szukając, sam nie wiedział czego, znaku, tropu, czegokolwiek, co nadałoby sens tej pustce. Ulica Świętego Tomasza była ruchliwa tego czwartkowego popołudnia, tak jak w każde popołudnie. Turyści robili zdjęcia historycznym fasadom, Miejscowi mieszkańcy przechodzili tam i z powrotem z torbami zakupów. Ruch płynął powoli, ale stale. Jak to możliwe, że nikt nic nie widział? Tomasz zatrzymywał się przed każdym sklepem, każdą kawiarnią, każdą bramą, pokazując zdjęcie siostry każdemu, kto chciał spojrzeć. Widziałeś tę dziewczynę? Przechodziła tędy w zeszły czwartek, około 3:00 po południu. Odpowiedzi były zawsze takie same. Głowy kręcące się przecząco, współczujące, ale bezużyteczne spojrzenia, grzeczne przeprosiny. Dopiero trzeciego dnia detektyw Paweł Nowak przejął sprawę. Był mężczyzną w średnim wieku, z głębokimi zmarszczkami wokół oczu, które opowiadały historię wielu nieprzespanych nocy i wielu spraw, które nigdy całkowicie nie opuściły jego głowy. Nowak nie był już młodym idealistą, który wierzył, że wszystkie tajemnice mają jasne i sprawiedliwe odpowiedzi, ale wciąż miał w sobie coś, co odmawiało poddania się, coś, co sprawiało, że patrzył na zdjęcie Kasi Kowalskiej i myślał, ta dziewczyna zasługuje, by ją znaleźć. Pierwszą rzeczą, którą zrobił Nowak, było prześledzenie trasy. Wyszedł z budynku Kowalskich pod numerem 42 przy ulicy Świętego Tomasza i szedł powoli w kierunku rynku. Obserwował każde wejście do budynku, każdą uliczkę, każdą kamerę bezpieczeństwa. Kraków był starym miastem pełnym wąskich zaułków i ukrytych wewnętrznych dziedzińców. Było wiele miejsc, gdzie ktoś mógł zniknąć nawet w biały dzień. Ale 300 metrów? Na ruchliwej ulicy? To nie miało sensu. Nic z tego nie miało sensu. Kamery bezpieczeństwa z dwóch pobliskich sklepów potwierdziły, że Kasia przechodziła ulicą. Nowak oglądał nagrania dziesiątki razy. Kasia idąca normalnym krokiem, patrząca na telefon, wyglądająca na całkowicie spokojną. Minęła sklep z pamiątkami, piekarnię, małą księgarnię z zakurzoną witryną, a potem nic. Między jedną kamerą a drugą po prostu zniknęła, jakby ziemia ją pochłonęła, albo jakby skręciła gdzieś, gdzie nikt nie pomyślał, żeby szukać. Czasami prawda kryje się w najbardziej oczywistych miejscach, przebrana za codzienność. Nowak nauczył się tego po 20 latach badania zaginięć. Odpowiedzi rzadko były tam, gdzie wszyscy patrzyli. Były między wierszami, w szczegółach, które wydawały się nieistotne, w milczeniach, których nikt nie kwestionował. Wrócił do mieszkania Kowalskich, aby zadać pytania, na które rodzina nie była jeszcze gotowa. Marta przyjęła detektywa z opuchniętymi od płaczu oczami i zbyt mocną kawą. Jan usiadł obok żony, trzymając jej dłoń z siłą, która bardziej przypominała rozpacz niż pocieszenie. Tomasz stał, oparty o ścianę salonu, ze skrzyżowanymi ramionami, z tym wyrazem kogoś, kto chce coś zrobić, ale nie wie co. Muszę, żebyście opowiedzieli mi o Kasi, powiedział Nowak, wyciągając mały notatnik z kieszeni. Nie o Kasi, którą chcecie, żeby była. O prawdziwej Kasi, z jej sekretami, problemami, sprzecznościami. Pytanie zawisło w powietrzu jak oskarżenie. Marta spojrzała na męża zdezorientowana. Nie miała sekretów, odpowiedziała kruchy głos. Była dobrą dziewczyną, pracowita, odpowiedzialna.
Nowak kiwnął głową powoli, już spodziewając się tej odpowiedzi. Zawsze tak mówili. Rodziny nigdy nie chciały wierzyć, że ich dzieci mogły mieć życie, którego nie znali. Ale Tomasz wiedział. Widział sposób, w jaki detektyw na nich patrzył i wiedział, że było coś, co musi powiedzieć. Była inna w ostatnich tygodniach, wymamrotał prawie wbrew własnej woli. Marta odwróciła się do syna, zaskoczona. Co masz na myśli, mówiąc inna? Tomasz przełknął ślinę. Nie wiem. Bardziej cicha, rozkojarzana. Czasami przyłapywałem ją, jak patrzyła na telefon z wyrazem, którego nie potrafiłem rozszyfrować. I zaczęła częściej wychodzić wieczorami, mówiąc, że ma spotkania służbowe, ale... Nie dokończył zdania. Nie musiał. Nowak zaczął kopać. Zadzwonił do firmy, gdzie Kasia pracowała jako freelance grafik. Rozmawiał z przyjaciółkami, kolegami, znajomymi. I stopniowo zaczął wyłaniać się inny obraz. Kasia rzeczywiście miała życie poza tym, które pokazywała rodzicom. Odwiedzała bary, których nazw nigdy by nie znali, znała ludzi, którzy nigdy nie dotarliby do salonu Kowalskich. Był chłopak, którego rodzina nigdy nie poznała. Mężczyzna o imieniu Damian, 10 lat starszy, z mglistą przeszłością i jeszcze bardziej zagmatwaną teraźniejszością. Kiedy Nowak w końcu znalazł Damiana, było to w małym mieszkaniu w dzielnicy Podgórze, po drugiej stronie Wisły. Mężczyzna otworzył drzwi już w defensywie, z przekrwionymi oczami i oddechem przepełnionym wódką. Nic nie zrobiłem. To były jego pierwsze słowa, zanim Nowak w ogóle o cokolwiek zapytał. Detektyw obserwował zagracone mieszkanie, puste butelki na podłodze, przepełnioną popielniczkę na stoliku. Kiedy ostatnio widział pan Kasię Kowalską? Pytanie padło chłodno, bezpośrednio. Damian przełknął ślinę. W środę, dzień przed jej zaginięciem. Pokłóciliśmy się. Kłótnia według Damiana dotyczyła pieniędzy. Kasia pożyczyła mu znaczną kwotę miesiące temu, a teraz chciała ją z powrotem. Damian nie miał czym zapłacić. Groziła, że zerwie związek. Błagał o więcej czasu. Nigdy bym jej nie skrzywdził, powiedział zachrypniętym głosem. Ja kochałem ją. Nowak mu nie uwierzył, ale też nie miał żadnych dowodów. Jeszcze. Zostawił Damiana z jasnym ostrzeżeniem. Niech pan nie opuszcza miasta. Będę musiał z panem jeszcze porozmawiać. Z powrotem na komisariacie Nowak przejrzał każdą informację, którą zebrał. Telefon Kasi był wyłączony od momentu zaginięcia, co sugerowało, że ktoś wyjął baterię lub zniszczył urządzenie. Jej transakcje bankowe nie pokazywały nic niezwykłego w dniach poprzedzających. Nie było śladów planowania, celowej ucieczki, ale też nie było śladów walki, przemocy, porwania. To było tak, jakby po prostu wyparowała. To Tomasz przyniósł pierwszy prawdziwy trop. Przeszukiwał pokój siostry. Coś, na co matka nie miała odwagi, kiedy znalazł mały notatnik schowany na dnie szuflady z bielizną. Pamiętnik. Nie był to typowy nastoletni pamiętnik pełen romantycznych wyznań. Było to coś mroczniejszego, pilniejszego.
Strona za stroną notatek o ludziach, których śledziła. Przedsiębiorcy, lokalni politycy, podejrzane transakcje finansowe. Kasia prowadziła dziennikarstwo śledcze, coś, o czym nigdy nie wspomniała rodzinie. Nowak czytał każdą stronę tego notatnika z rosnącym poczuciem, że trzyma bombę. Kasia wdała się w coś znacznie większego, niż ktokolwiek sobie wyobrażał. Śledziła schemat korupcji związany z budownictwem w Krakowie, sfałszowane przetargi, łapówki. I były tam nazwiska. Nazwiska wpływowych ludzi. Ludzi, którzy nie chcieliby, żeby te informacje wyszły na jaw. Detektyw poczuł dreszcz przebiegający po kręgosłupie. Jeśli Kasia natknęła się na coś naprawdę niebezpiecznego, 300 metrów od domu nic nie znaczyło. Drapieżniki były cierpliwe, czekały na odpowiedni moment. Czy istnieje rodzaj strachu, który nie krzyczy, który nie paraliżuje? To strach, który wkrada się powoli, jak zimna mgła, aż zdajesz sobie sprawę, że nie widzisz już nic przed sobą. To ten strach poczuł Nowak, kiedy zaczął łączyć fakty. Nazwisko, które najczęściej pojawiało się w notatkach Kasi, to Radosław Baran, przedsiębiorca budowlany z głębokimi koneksjami politycznymi. Jego firmy wygrywały przetarg za przetargiem w ostatniej dekadzie, zawsze z idealnymi ofertami, zawsze z korzystnymi zbiegami okoliczności. Kasia odkryła, że Baran płacił łapówki urzędnikom miejskim. Miała dokumenty, zdjęcia, nagrania, budowała sprawę. I prawdopodobnie powiedziała o tym komuś. Komuś niewłaściwemu. Nowak poszedł skonfrontować Barana w jego lśniącym biurze w centrum Krakowa. Przedsiębiorca przyjął go z serdecznym uśmiechem i zbyt mocnym uściskiem dłoni. Detektywie, w czym mogę pomóc? Był uroczy, elokwentny, typem człowieka, który dokładnie wiedział, co powiedzieć w każdej sytuacji. Nowak nie tracił czasu. Zna pan Kasię Kowalską? Uśmiech Barana zadrżał przez ułamek sekundy. Wystarczający czas. Nie wydaje mi się znajome, odpowiedział, ale jego mowa ciała mówiła coś innego. Nowak położył zdjęcie Kasi na biurku. Jest pan pewien? Bo ona zdawała się pana bardzo dobrze znać. Przesłuchanie nie doprowadziło do niczego konkretnego. Baran miał alibi na dzień zaginięcia, miał adwokatów na dyżurze, miał wszystkie wyjścia ewakuacyjne, które pieniądze mogły kupić. Ale Nowak wiedział, że jest na właściwej drodze. Czuł to. Problem polegał na tym, że czucie nie wystarczało. Potrzebował dowodów. Potrzebował czegoś konkretnego, co połączyłoby Barana ze zaginięciem Kasi, a czas uciekał. Tymczasem miasto Kraków reagowało na sprawę w sposób, w jaki małe miasta zawsze reagują. Plotkami, spekulacjami i strachem. Plakaty z twarzą Kasi pojawiły się na każdym rogu, na każdym słupie latarni. Zaginiona Kasia Kowalska, 23 lata. Media społecznościowe wrzały od teorii. Niektórzy mówili, że uciekła dobrowolnie, zmęczona życiem, które prowadziła. Inni przysięgali, że widzieli ją w odległych miastach. Byli nawet tacy, którzy sugerowali handel ludźmi. Prawda, jak zawsze, była zakopana pod warstwami szumu.
Marta nie mogła już wychodzić z domu. Ciężar spojrzeń, pytań, cudzej litości był zbyt wielki do zniesienia. Siedziała przy oknie salonu, patrząc na ulicę Świętego Tomasza, czekając, aż w każdej chwili zobaczy Kasię zza rogu. Jan próbował utrzymać normalność. Chodził do pracy, wracał, gotował jedzenie, którego nikt nie jadł. Tomasz zaczął spać w pokoju siostry, przytulając się do jej poduszki, wciąż próbując poczuć zapach perfum, który zaczynał blaknąć. Przełom nadszedł, skąd Nowak najmniej się spodziewał. Kobieta zadzwoniła na komisariat, mówiąc, że ma informację o Kasi. Nie chciała podać nazwiska, poprosiła o spotkanie w miejscu publicznym. Nowak spotkał się z nią w kawiarni niedaleko zamku na Wawelu pod koniec szarego popołudnia. Kobieta była młoda, miała około 30 lat i ciągle rozglądała się przez ramię, zdenerwowana. Pracowałam dla firmy Barana, powiedziała cicho, pochylając się nad stołem. Aż do zwolnienia 2 miesiące temu. Kasia się ze mną skontaktowała. Wiedziała, że mam informacje. Kobieta potwierdziła wszystko, co było w notatniku Kasi. Łapówki, sfałszowane przetargi, schematy prania brudnych pieniędzy. Ale było więcej. Baran odkrył, że Kasia śledzi. Ma ludzi w całym mieście. Informatorów. Ktoś musiał mu powiedzieć. Nowak poczuł, jak serce przyspiesza. Myśli pani, że jej skrzywdził? Kobieta zamknęła oczy, jakby pytanie fizycznie bolało. Nie wiem, ale wiem, że jest do tego zdolny. I wiem, że ma miejsce. Starą fabrykę na obrzeżach miasta, niedaleko Nowej Huty. To tam zabiera rzeczy, które chce ukryć. Nowak nie czekał do rana. Zebrał niewielki zespół i pojechał do opuszczonej fabryki tej samej nocy. Miejsce było dokładnie takie, jak opisała informatorka. Szkielet z betonu i rdzy otoczony pustkowiem i ciszą. Weszli z latarkami, z bronią w dłoniach, z sercem w gardle. Miejsce było puste. Prawie. W piwnicy znaleźli ślady, że ktoś był tam niedawno. Butelki z wodą, opakowania po jedzeniu, brudny koc i krew. Niewiele, ale wystarczająco, żeby żołądek Nowaka się skręcił. Testy DNA później potwierdziły, że to była krew Kasi, ale w tamtej chwili wszystko, co miał Nowak, to straszliwa pewność. Była tam, była żywa, a teraz nie wiedział. Przeszukał każdy centymetr tego miejsca, ale nie znalazł nic więcej. Żadnego ciała, żadnego tropu, dokąd ją zabrali później. To było tak, jakby zniknęła po raz drugi. Czy kiedykolwiek czułeś, że dotykasz prawdy opuszkami palców, ale ona wciąż się wymyka, zawsze o krok dalej? Nowak był wyczerpany, sfrustrowany, ale nie mógł przestać. Nie teraz. Nie kiedy był tak blisko. Aresztowanie Radosława Barana było medialnym cyrkiem. Kamery, reporterzy, chaos sprawiedliwości dokonywanej w czasie rzeczywistym. Ale Baran wszystkiemu zaprzeczył. Zaprzeczył, że zna Kasię, zaprzeczył jakiemukolwiek zaangażowaniu w jej zaginięcie, zaprzeczył, że fabryka była używana do czegokolwiek poza okazjonalnym magazynowaniem.
Jego prawnicy byli ostrzy jak brzytwy, znajdowali luki w każdym argumencie, dyskredytowali każdego świadka. A bez ciała, bez przyznania się, bez bezpośrednich dowodów sprawa rozpadała się. Wtedy Tomasz zrobił coś, co miało wszystko zmienić. Nie mógł po prostu czekać. Nie mógł siedzieć bezczynnie, podczas gdy człowiek, który prawdopodobnie zrobił coś strasznego jego siostrze, chodził na wolności. Więc zaczął sam śledztwo, podążając śladami, którymi podążała Kasia. Rozmawiał z tymi samymi ludźmi, chodził do tych samych miejsc, zadawał te same pytania. I w końcu przyciągnął uwagę niewłaściwych osób. Pewnej nocy Tomasz został zaczepiony przez dwóch mężczyzn przy wyjściu z uniwersytetu. Nie byli subtelni. Przestań zadawać pytania, powiedzieli, popychając go o ścianę ciemnej uliczki. Jeśli nie chcesz skończyć jak twoja siostra. Ale zamiast przestraszyć Tomasza, to go rozwścieczyło. Nagrał groźbę na telefonie, zrobił zdjęcia mężczyzn i zabrał wszystko do Nowaka. Detektyw spojrzał na tego 19-letniego chłopaka i zobaczył w nim coś z Kasi. Tę samą upór, tę samą odmowę poddania się. Z nowymi dowodami Nowak dostał wystarczającą presję, by przetrzymać Barana dłużej. A pod presją ludzie zaczynają pękać. Jeden z pachołków Barana, mężczyzna o imieniu Zbigniew, zdecydował, że spędzenie reszty życia w więzieniu z lojalności nie było tego warte. Zawarł układ. Opowiedział wszystko. Kasia rzeczywiście została porwana, zabrana do fabryki, przetrzymywana tam przez 3 dni, podczas gdy próbowali ją zastraszyć, zmusić do wydania wszystkich dokumentów, które miała. Nie wydała. Była uparta do końca. A potem? Zapytał Nowak napięty głos. Zbigniew spuścił oczy. Baran zdecydował, że zbyt ryzykowne jest utrzymywać ją przy życiu. Rozkazał, żebyśmy się jej pozbyć. Słowa spadły w pokoju przesłuchań jak kamienie. Marta, która była po drugiej stronie lustra, zawalała się. Jan trzymał żonę, ale sam ledwo mógł oddychać. Tomasz wybiegł z sali, niezdolny do wysłuchania reszty, ale Zbigniew jeszcze nie skończył. Był zwrot, którego nikt się nie spodziewał. Uciekła, powiedział prawie szeptem. W noc, kiedy mieliśmy zrobić to, co kazał Baran, udało jej się uwolnić z lin. Było tam rozbite okno w piwnicy. Wyskoczyła. Ruszyliśmy za nią, ale była noc, dookoła było dużo zarośli. Znała teren lepiej niż my. Uciekła, a my straciliśmy ją. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Może żyje? Zapytał Nowak, ledwo ośmielając się wierzyć. Zbigniew wzruszył ramionami. Nie wiem. Była ranna, przestraszona, bez pieniędzy, bez dokumentów, ale żyła, kiedy uciekła. Potem nie mam pojęcia. Kraków ożył tego dnia na nowo. Poszukiwanie Kasi, które stało się pół nekrologiem, pół czuwaniem, wróciło do bycia prawdziwą operacją ratunkową. Zespoły poszukiwawcze ponownie przeszukały okolice Nowej Huty, powiadomiono szpitale, sprawdzono schroniska. Może, tylko może, wciąż tam była, ukryta ze strachem przed powrotem.
ze strachem, że wciąż jej szukają. Marta znów zaczęła mieć nadzieję. Była to krucha nadzieja, pęknięta w wielu miejscach, ale była to nadzieja. Zaczęła znów spać, jeść, wierzyć, że może znów zobaczy córkę. Jan zaczął się znów uśmiechać, nawet jeśli był to smutny uśmiech. Uśmiech kogoś, kto niesie ogromny ciężar, ale jeszcze się nie poddał. Tomasz zaczął wychodzić każdej nocy, chodząc po mieście, szukając na każdej ciemnej ulicy, na każdym cichym placu jakiegokolwiek znaku siostry. Czasami zakończenie historii nie jest kropką, to przecinek, pauza przed nieznanym. To nauczył się Nowak ze sprawy Kasi Kowalskiej. 2 miesiące po zeznaniu Zbigniewa, pewnego zimnego grudniowego ranka, koperta została pozostawiona przy drzwiach mieszkania Kowalskich. Nie miała nadawcy, nie miała stempla pocztowego. Po prostu tam była, jakby pojawiła się magicznie. Marta znalazła ją, kiedy wyszła po gazetę. Jej ręce drżały, gdy ją otwierała. W środku był list. Pismo było nieomylne. To było od Kasi. Mamo, tato, Tomaszu. Zaczynał się list. Wiem, że macie 1000 pytań i chciałabym móc odpowiedzieć na wszystkie. Ale nie mogę teraz wrócić, jeszcze nie. Są ludzie, którzy wciąż mnie szukają, ludzie, którzy wciąż chcą mnie uciszyć. Baran nie był sam. To, co odkryłam, było większe niż sobie wyobrażałam, ale jestem bezpieczna. Ukrywam się w miejscu, gdzie mnie nie znajdą. I dobrze się mam, przynajmniej fizycznie. Marta czytała list ze łzami spływającymi po twarzy, nie mogąc zdecydować, czy jest szczęśliwa, czy zrozpaczona. Kasia żyła, jej córka żyła, ale nie mogła wrócić. Nie mogła jej przytulić, nie mogła się nią opiekować, nie mogła zrobić nic poza czekaniem. List trwał dalej. Bardzo mi przykro z powodu tego wszystkiego, co spowodowałam. Nigdy nie chciałam narazić was na niebezpieczeństwo. Nigdy nie chciałam przynieść tego bólu naszej rodzinie. Ale nie mogłam zignorować tego, co zobaczyłam. Nie mogłam udawać, że nie wiem. Ludzie byli krzywdzeni, publiczne pieniądze były kradzione, życia były rujnowane. Musiałam spróbować coś zrobić. Jan trzymał list jak coś świętego. Tomasz czytał go raz za razem, szukając jakiegokolwiek tropu, gdzie może być, ale nic tam nie było. Kasia była mądra. Wiedziała, że list może zostać przechwycony, że jej słowa mogą być użyte przeciwko niej, więc utrzymała wszystko niejasne, ogólnikowe, bezpieczne. Wrócę, obiecywał koniec listu. Kiedy będzie bezpiecznie, kiedy będę pewna, że nie narażę was na niebezpieczeństwo przez moją sprawę, wrócę. Do tego czasu proszę, żyjcie. Nie czekajcie na mnie. Nie zatrzymujcie waszych życiów. Mam się dobrze i kocham was bardziej niż słowa mogą wyrazić. Nowak został wezwany, by sprawdzić autentyczność listu. Testy potwierdziły. To rzeczywiście było pismo Kasi. Odciski palców na papierze były jej. Żyła. Gdzieś daleko od Krakowa, daleko od wszystkiego, co znała, Kasia Kowalska oddychała, jadła, spała, istniała. I to musiało wystarczyć. Sprawa oficjalnie pozostała otwarta. Baran został skazany za przestępstwa, które można było udowodnić. Korupcję, łapówkarstwo, porwanie. Nie mogli go skazać za morderstwo, bo nie było ciała, nie było śmierci, tylko zaginięcie, które teraz miało wyjaśnienie. Zbigniew i inni pachołkowie też poszli do więzienia. Miasto ruszyło dalej, jak miasta zawsze robią, połykając tragedie i zamieniając je w miejskie legendy. Ale dla Kowalskich życie nigdy nie było już takie samo. Marta stworzyła małe sanktuarium w pokoju Kasi ze zdjęciami, świecami, przedmiotami, które należały do córki. Nie był to pomnik umarłych, ale świątynia nadziei. Każdej nocy zapalała świecę i szeptała do ciemności: czekam na ciebie, córeczko. Jan wrócił do pracy, ale jego oczy zawsze szukały twarzy Kasi w każdej młodej kobiecie, która przechodziła na ulicy, w każdej kawiarni, na każdym placu. Tomasz skończył uczelnię i zdecydował podążyć ścieżką siostry. Został dziennikarzem śledczym. Przysiągł, że będzie kontynuował pracę, którą zaczęła, że ujawni niesprawiedliwości, które odkryła. To był jego sposób na utrzymanie jej przy życiu. Nowak przeszedł na emeryturę 2 lata później, ale nigdy nie przestał myśleć o Kasi. Ze wszystkich spraw, które badał, ta najbardziej go prześladowała. Nie dlatego, że nie miała rozwiązania, ale dlatego, że rozwiązanie było tak niekompletne, tak otwarte, tak ludzkie. Nie każda tajemnica kończy się jasnymi odpowiedziami. Czasami trzeba nauczyć się żyć w niepewności. A Kasia? Gdziekolwiek jest, jej historia stała się częścią tkanki Krakowa. Stała się historią, którą matki opowiadają córkom o odwadze i konsekwencjach. Historią, którą studenci dziennikarstwa studiują o uczciwości i niebezpieczeństwie. Historią, którą miasto szepcze w zimne noce, gdy wiatr wieje ulicą Świętego Tomasza i sprawia, że liście tańczą tam, gdzie ostatni raz szła. 300 metrów. To wszystko, czego było trzeba, by zmienić niezliczone życia, by ujawnić korupcję, która była ukrywana przez lata, by pokazać, że nawet zwykli ludzie, Kasie tego świata, mogą wybrać zrobienie czegoś nadzwyczajnego, nawet znając cenę, którą zapłacą. I że czasami zniknięcie nie oznacza bycia zapomnianym, czasami oznacza stanie się nieśmiertelnym w sposób, którego nikt nie planował. W każde urodziny Kasi Tomasz kładzie kwiaty w dokładnym miejscu, gdzie kamery widziały ją po raz ostatni. To jego rytuał, jego sposób na powiedzenie, że nie zapomniał, że się nie poddał. I w niektóre z tych urodzin, kiedy wraca, by zabrać wazon z kwiatami do domu, znajduje tam dodatkową czerwoną różę, bez kartki, bez wyjaśnienia. Ktoś zawsze obserwuje, komuś zawsze zależy i lubi wierzyć, że to ona w jakiś sposób mówi: wciąż tu jestem i też pamiętam o was. Bo w końcu, co znaczy zniknąć? Oznacza nie pozostawić śladów? Czy oznacza pozostawić ślad tak głęboki, że nigdy nie może być wymazany, nawet gdy cię już tam nie ma, żeby go zobaczyć? Koniec.